Na starożytnej Krecie, w sercu labiryntu, czaiła się bestia o ciele człowieka i głowie byka – Minotaur. Zrodzony z klątwy bogów, był synem królowej Pazyfae i świętego byka zesłanego przez Posejdona. Król Minos, zawstydzony potwornym potomstwem, uwięził go w skomplikowanym labiryncie zbudowanym przez genialnego Dedala. Co roku Ateny, pokonane w wojnie z Kretą, musiały wysyłać siedmiu młodzieńców i siedem dziewic na pewną śmierć w paszczy potwora. Pewnego dnia na statku płynącym ku Krecie znalazł się Tezeusz, syn ateńskiego króla. Odważny bohater postanowił położyć kres krwawej ofierze. Z pomocą zakochanej w nim córki Minosa, Ariadny, która dała mu kłębek nici, wszedł do labiryntu. Po zaciętej walce Tezeusz zabił Minotaura i dzięki nici Ariadny odnalazł drogę powrotną, uwalniając Ateny od straszliwej daniny.